Dzień dobry, zapraszam Ciebie na czytanie karty dnia. Dzisiaj przeczytam kartę dnia z tej talii ze zwierzątkami. I jak zwykle wybierz sobie flamaster. Dzisiaj mamy inne kolory, inne flamastry. Więc to jest kolor pomarańczowy, to jest kolor fioletowy, to jest kolor czerwony. I zapraszam. Kolor pomarańczowy. Dla Ciebie dzisiaj mamy wydrę. I wydra mówi, że nigdy nie jesteś samotny, samotna. No więc dzisiaj może być taki dzień dla Ciebie, że będziesz gdzieś odczuwała czy odczuwał tę samotność i mieć poczucie, będziesz miała czy miał poczucie, że coś nie jest pełnego, że gdzieś z kimś coś chciałabym, chciałbym robić, ale nie ma tej osoby, ale ta osoba jest zajęta, ta osoba, nie wiem, no nie ma jej przy mnie. I wtedy ta wydra przypomina Ci, że pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama, sam, samotny, samotna. Spróbuj w tej sytuacji, jeżeli najdzie Ci dzisiaj takie poczucie samotności, zastanowić się, do kogo możesz zadzwonić, z kim się możesz spotkać. Może nie ma tylko tej jednej osoby na świecie, która Cię jest w stanie uszczęśliwić. Może to jest po prostu praca grupy, to jest może praca grupowa, żeby siebie nawzajem uszczęśliwiać. Może jeżeli dzisiaj nie uszczęśliwi Cię osoba X, to może Cię uszczęśliwi osoba Y, Z i tak dalej. Możliwe, że jest to, nie wiem, ktoś z Twojej rodziny, możliwe, że przyjaciel. Więc jeżeli dzisiaj poczujesz taką chwilę samotności, osamotnienia, to wykonaj ten telefon do kogoś, kto gdzieś tam jest po drugiej stronie i czeka na ten telefon i jest gotowy podnieść słuchawkę i z Tobą porozmawiać i uświadom sobie, że bycie samotnym to poniekąd tylko iluzja. A jednocześnie możliwe, że właśnie w tej samotności odkrywamy głębię swojej osobowości, siebie, swojego życia, swojego bytu, tego, kim tak naprawdę jesteśmy, kim chcemy być, kim, nie wiem, kim się staliśmy. Może właśnie te chwile bycia samemu ze sobą są jakoś tam przydatne i mogą nawet być szczęśliwe. Może nawet Twoje własne towarzystwo może być Twoim dzisiejszym najlepszym towarzystwem, czyli na przykład możesz sobie sama ze sobą czy sam ze sobą poczytać książkę albo nie wiem, no nawet porozmawiać, nawet na głos, powymieniać myśli z samym sobą. Daj znać, <laughs> czy się zdecydowałaś, czy zdecydowałeś właśnie na ten sposób spędzania czasu ze sobą. I dzięki. Przechodzimy do flamastra fioletowego. I karta dnia to Wąż. I wąż mówi, że czas na uleczenie, czas na leczenie, czyli dzisiaj możliwe, że będziesz lizała, czy lizał rany. Możliwe, że dzisiaj po prostu uświadomisz sobie, że coś poszło nie tak, że zostałaś zraniona, zostałeś zraniony przez jakąś sytuację, coś było niesprawiedliwego, coś było niefajnego, no nie wiem, coś się stało i dzisiaj po prostu będzie ten dzień, że gdzieś tam przechodzisz z tym do jakiegoś porządku dziennego i masz poczucie, że okej, było co było i jest co jest, a ja tutaj muszę dalej po prostu żyć i być i egzystować i dlatego postanawiam wylizać swoje rany, postanawiam uleczyć się, postanawiam się zregenerować, dlatego że moja energia jest najważniejsza dla mnie. Żadna cudza inna energia nie jest tak ważna dla Ciebie, jak Twoja własna, personalna, prywatna energia, którą po prostu musisz, powinnaś, powinieneś regenerować regularnie i się jej jakby nie pozbawiać na rzecz kogoś innego. I to tyle. Zapraszam, flamaster czerwony. I dla Ciebie karta dnia to mysz, myszka. I myszka mówi, zajmuj się dzisiaj małymi sprawami, spróbuj zająć się małymi sprawami. To znaczy znajdź jakąś satysfakcję, szczęście, zadowolenie z tych najmniejszych spraw. Z porannej kawy, herbaty, wody, cokolwiek tam pijesz, z po prostu ruchu powietrza, ruchu liści, z kolorów nieba, czy one są błękitne, czy są szare. Spróbuj po prostu znaleźć szczęście w tych małych rzeczach i zobaczyć, jak bardzo dużo szczęścia może być w tych małych rzeczach, jeżeli tylko się na nich skupisz. Ale też może dzisiaj czas, tak bardziej już pragmatycznie, mniej poetycko, może dzisiaj właśnie jest taki czas, żeby się zająć jakimiś takimi szczegółami, drobnostkami, które pomijasz, których nie udało Ci się zrobić na przykład i zawsze mówisz, a to później, a to jutro. Może dzisiaj jest ten dzień, żeby odpisać na tego jakiegoś maila, żeby zadzwonić do tego kogoś, kto czeka na telefon, żeby gdzieś tam, nie wiem, posprzątać tę szufladę, która jest cały czas w bałaganie. Może gdzieś tam po prostu warto się zająć tymi najmniejszymi szczególikami dzisiaj i to może Ci przynieść jakiś właśnie też nawet dobry nastrój, może nawet poczucie szczęśliwości. I dzięki, życzę dobrego dnia. Pa, pa.